Szukanie słów kluczowych i niszy na Amazonie KDP to odwieczny problem każdego twórcy. Dzisiaj przeanalizujemy sobie jedną fajną niszę, a w zasadzie taki ogół nisz, który możesz sobie sam porównać i pokażę Ci po prostu, jak w Helium możesz łatwo porównywać te słowa kluczowe. Zapraszam do oglądania. I koniecznie zachęcam do zostania do końca, bo na koniec materiału przedstawiam Ci sposób, jak możesz korzystać z platynki zupełnie za naprawdę śmieciowe pieniądze, to znaczy 50-20 zł. Wytłumaczę Ci jak na koniec, oglądaj. Szukając niszy na Amazonie KDP musisz naprawdę poświęcić sporo czasu. Ja, przeglądając produkty dla dorosłych, wpadłem na taką niszę jak Dementia Activities for Seniors. Jest to bardzo wiążący problem, mianowicie często starsze osoby mają taki problem, że zapominają czegoś z racji na swój wiek i właśnie tutaj wytworzył się spory potencjał i bardzo dużo nisz, takich jak właśnie kolorowanki, takich jak jakieś sudoku, przypominajki i tego typu rzeczy. Cieszą się one bardzo dużą popularnością, a co się wiąże też z dużą sprzedażą. Przeanalizujemy sobie teraz słowo kluczowe w Helium. Dementia Activities for Seniors. Helium działa w taki sposób, że wyświetla nam ogół wyszukań w całym Amazonie. Nie chodzi tylko o kategorię książek, a o wszystkie produkty. I jak widzimy, jest bardzo duży potencjał w takim słowie kluczowym jak Dementia Activities for Seniors, bo mamy search volume, co oznacza liczbę wyszukań w miesiącu, 3994, a liczba produktów, które są konkurencyjne, 408. Możemy przejść dalej do magneta i wyświetlić więcej wyszukań. Co teraz zrobimy? Dobrze, wyświetliło nam się bardzo dużo wyszukań i teraz pokażę Ci, jak to na dobry początek ogarnąć tak, aby się w tym wszystkim nie pogubić. Na początek wybieramy sobie match type'a organika, bo interesują nas tylko słowa organiczne, tak aby pozycjonować nasz produkt organicznie na Amazonie. Wybieramy sobie organic. Przemieli nam i za chwilę przechodzimy do następnych kroków. Drugim elementem, jaki należy wykonać, jest to uporządkowanie tych wszystkich słów kluczowych. Jest tego bardzo dużo, są tutaj nie tylko książki, ale też różne pierdoły, że tak powiem, bo są jakieś toys, czyli zabawki, różne pierdoły. Ja na początek sobie wyznaczam hierarchię. Magnet IQ Score to jest coś takiego, że pokazuje jakby najbardziej pożądane produkty pod względem wyszukań z najmniejszą liczbą konkurencji. Klikamy sobie to na sam początek, po czym możemy zacząć już przeglądać nasze słowa kluczowe pod kątem praw autorskich oraz tego, czy się nadają do naszego produktu, lub po prostu sobie wyznaczyć bardziej szersze, że tak powiem, wyszukiwania, takie jak wyznaczenie liczby konkurencji. Przykładowo, jeżeli chcemy, no to możemy znaleźć jakiś produkt, który ma mniej niż 100 konkurencji, przykładowo od 1 do 100. No i właśnie po zaznaczeniu przeglądarka wypluła nam tutaj produkty, które mają od 1 do 100 konkurentów. Możemy tutaj sobie właśnie fajnie patrzeć, jaki jest search volume, jaka jest konkurencja, jaki jest Magnet IQ score. No i produkty są zaznaczone tak, żeby wyświetlało tylko te, które są organiczne.
Możemy tutaj w fajny sposób sobie sprawdzać nasze prawa autorskie poprzez USP 2, tak zwane, które już pokazywałem w innym materiale, więc tutaj nie będę się nad tym rozwodził. Tutaj przykładowe słowo kluczowe, które nie ma praw autorskich. Ale też warto sprawdzać sobie na Amazonie, czy nie istnieje taka marka, jak przykładowo tutaj jest jakieś wpisane słowo, tak? Bo są różne takie marki, tutaj teraz nie widzę akurat, ale warto sobie po prostu to wszystko sprawdzać, dobierać odpowiednie te słowa kluczowe, a w kursie przedstawiam, jak ja dobieram te słowa kluczowe do 7 boksów, podtytułów i tak dalej, i tak dalej, więc również zapraszam, jeśli byłbyś zainteresowany, na oficjalną stronę Quality Power i pozdrawiam. Na koniec jeszcze dam Wam kilka tipów odnośnie Helium Platyny, jeżeli chcielibyście kupić. Mianowicie koszt ogólny takiej platynki to jest 100 dolców, ale jeżeli użyjecie kodów, które są w internecie, bo ja tutaj nie mam zamiaru promować swoich kodów ani reflinków, nic ten teges, no to mniej więcej utrzymacie 50% zniżki, będzie to 49,5 dolara. Kupujecie sobie taką platynę, ale najlepiej nie sami, tylko na 4-5 osób. I tutaj mój taki właśnie protip. Jeżeli kupujecie platynę, możecie używać ją na nieskończonej liczbie komputerów, nikt tego nie wykrywa, więc możecie nawet w 10 osób de facto kupić taką platynę za 200, jeżeli was nie stać, no i złożyć się po dwie dychy. No i po prostu macie to i używacie tego przez miesiąc. Gwarantuję, że nic się nie stanie. Testowane wielokrotnie. Pozdrawiam.